dziesięć gier, które nagradzają cię za bycie chujem. Znaczy ja powiedziałem, że chujem to jest jako jerk, że jako, jako za bycie osłem, za bycie chamem, za bycie kimś tam, nie? Widzę Lae'zel na samym początku, nie sprawdzam, co jest dalej, bo sam jestem ciekaw. Ile, ile z tych gier na liście będzie z tych gier, które ja znam, które ja lubię grać na przykład. Już widzę Lae'zel, więc wiem, że to jest Baldur's Gate trzy. Ale czy w ogóle wy jak gracie w gry komputerowe? Wiem, że są ludzie, którzy uwielbiają być chujami w grach, będąc tym, tym złym charakterem albo tym gościem, który zawsze wszystkich prankuje i tak dalej. Ja z kolei zawsze w moich wszystkich grach praktycznie, ja staram się być lawful good, nie? Praworządny, dobry. Ja jestem, mam po prostu serce paladyna w realu i tak samo staram się zawsze moje wszystkie postacie, moje wszystkie przejścia gier pierwsze prowadzić, jeśli mam sposób, jak to prowadzić, nie? A później może postaram się być chujem tak w stu procentach odwrotnie, nie? Tak w drugie spektrum, na sam koniec tego całego spektrum i robić wszystko najbardziej źle, jak się da, nie? Prawilniakiem. Jak ktoś mnie wkurwia, to będę chujem, ale tak normalnie to nie. A czy wiesz, ja mówię praworządny dobry. Praworządny dobry cechuje się tym, że jest dobry przede wszystkim, ale praworządność znaczy też, że czasem musi być, musisz być chujem dla ludzi, którzy tobie stają na drodze. Jeśli ktoś staje to, tobie na drodze i mówi ci, że nie wiem, nie możesz uratować tych dzieci z tego płonącego kurwa przedszkola, to oczywiście, że go kurwa zwyzywam, wyrwę mu jaja i wcisnę w gardło, nie? To jest praworządność. Może to nie jest praworządny dobry, to jest bardziej praworządny chaotyczny. Pra- no, praworządny chaotyczny. To ja bardziej w tą stronę idę. Bardziej w tą stronę. To tak, ja robię jak najbardziej, nie? Ale to jest ciągle bycie prawym i dobrym człowiekiem, który chce dobra dla świata. Jeśli ktoś na moim, na, na moim, na mojej drodze stoi, że nie pozwala mi tego dobra czynić, to go rozpierdolę, roz, roz, zniszczę go po prostu w najmniejsze atomy, jak się da, nie? Dobra, to powie nam What Culture Gaming. Nie znam tego kanału.
Playing a jerk can be a lot of fun in games, but since ignoring people or killing them doesn't tend to lead to any quests or developments, you rarely get rewarded for it. But what if it didn't have to be this way?
Głośniej się nie da, to jest najgłośniej jak się da.
What if in fact there were rewards and incentives for acting like a colossal jerk to every N P C you come across? Let's be honest, there are plenty of annoying N P Cs in games that deserve to be sassed and belittled, and if you ever wanted to be rewarded for doing so, as the resident jerk, the following titles are here to help you with that. I'm Jess from What Culture, and here are ten video games that reward you for being a jerk. Number ten, A Price Per Body, Grand Theft Auto five. Trevor Phillips is unarguably the most psychotic and ruthless of
G T A pięć i ogólnie postacie, które mają swoją, charakterystykę bardzo taką uwydatnioną w grach, to tam się staram zachowywać tak jak ta postać. Na przykład Trevor, wiesz, jaki on jest mniej więcej, jak zaczynasz nim grać, wiesz, że jest pierdolnięty, więc na przykład ja, ja też się starałem, starałem się grać popierdolo- w popierdolony sposób, nie? Napierdalać, kraść samochody i tak dalej. Więc tu akurat nie ma tego momentu, kiedy mówię, że jestem praworządny, tylko bardziej się wczuwam w postać. Trochę R P G-owo do tego podchodzę, nie? Tak u mnie w głowie po prostu. U mnie w głowie. To, to w sumie powinienem uściślić, że jak tworzę postać sam, albo rzeczywiście mam duży wybór do tego, jak świat będzie reagował na moją postać, to wtedy to robię. Ale jeśli wiem, że Trevor jest pierdolnięty, e, dosłownie, chyba każdy kojarzy Trevora, nie trzeba jego charakterystyki tutaj tłumaczyć, nie? No to będę grał jak pojeb prawdopodobnie. Będę grał jak pojeb prawdopodobnie.
Of the three protagonists of Grand Theft Auto five. Which is why when you play as him, the game gives you special options so you can interact with the game world in a special unhinged Trevor-like fashion. It even makes such options more worthwhile to you, as evidenced by the deals you can make with the so-called altruistic cult, a group of nudist cannibals that offered Trevor some monetary compensation for bringing unsuspecting hitchhikers to their camp. Normally, interacting with hitchhikers and taking them where they want to go rewards you with a handful of cash or a half-hearted thank you. In Trevor's case, if he decides to take them up on a little detour through the altruists' mountain pass, that reward can go up to thousands of dollars per victim, topped off with the nightmares you'll experience after hearing the screams of those victims being hauled inside the cannibals' camp. Well, technically that second reward is optional. It just depends if you want to listen into it as like background noise while you count your cash from selling innocent people to cannibals. Number nine, Dark Urge Origin, Baldur's Gate three. The unique character origin in Baldur's Gate three, The Dark Urge, puts you in charge of a cursed spawn of the god of murder, Bhaal, which
Ja zacząłem dwa przejścia Baldura trójki. Aktualnie jesteśmy podczas jednego na streamie tak naprawdę. I oba przejścia zacząłem Dark Urge'em. Tylko że w obu przejściach stwierdziłem, że będę się specjalnie sprzeciwiać tej mrocznej żądzy. Więc jednym z moich kolejnych chętnych przejść będzie przejście na Dark Urge'u, ale rzeczywiście oddawanie się, kurwa, temu całemu złu, które we mnie siedzi, przychodzi mi do głowy w nocy, przychodzi do mnie ten jebany fel cały i tak dalej i robić te rzeczy, które mi każe robić, nie? To zło. Nie wiem, czy jak obejrzę ten fragment o Baldurze, to sobie czegoś nie zespoiluję o Dark Urge'u, ale no trudno. <laughs>
experiences a random but extremely violent urge to maim, torture, and kill. Now, the game gives you full agency over exactly how you want to respond to these whims, but if you decide to give in to them, there's actually a bunch of cool perks and rewards. Each time your character commits heinous crimes against the people of the Sword Coast, your murderous butler, Sceleritas Fel, takes note of it, and on occasion, he'll visit your camp and give you a gift if your murder streak has been particularly bloody.
The rewards include a cloak that makes you invisible after killing someone, a one-time use of the spell Power Word Kill, and finally the ability to transform into the avatar of your unholy daddy, known as the Slayer.
O kurwa.
Acting like a sadistic jerk can actually turn you into a pretty powerful and effective killing machine.
To tego nie... No i zaspoilowałem sobie, no. Tego nie wiedziałem całkowicie.
Although this said, you should keep in mind that indulging your urges a little too much can lead to a pretty bummer ending where you become helplessly insane and pee yourself while fantasizing about killing your friends. So that's not great. Number eight, A Deal with the Devil, The Witcher three. As The Witcher three shows multiple times, the main thing Geralt sets out to do is hunt down monsters and protect the common folk. However, seeing as The Witcher three is an R P G with moral choices and
W Wiedźminie można być tym złym? Nawet nie wiedziałem, szczerze mówiąc. Ja, ja zawsze też jak grałem w Wiedźmina, to starałem się być taki jak Geralt był w książkach mniej więcej, nie? Jak najbardziej w stronę neutralności. Może dlatego nie odkryłem nigdy tej złej strony Wiedźmina Trójki. Ale też tylko raz tę grę przeszedłem, więc nie powiem dokładnie.
branching paths, you obviously can choose to go against this principle. As a matter of fact, if the monster is particularly powerful, you might even get a hefty reward for letting it terrorize the people around you. The best example of this is the deal you can make in the game's D L C, Hearts of Stone. After Geralt discovers that Gaunter O'Dimm is a soul-stealing demon that has used him to collect the soul of Olgierd, the player can decide whether to fight O'Dimm or give his victim up for a promise of a reward. Doing the latter, as in letting O'Dimm consume Olgierd's soul right in front of you, lets you pick your reward from a range of supernatural prizes,
Olgierd był fajnie napisaną postacią jak dla mnie, więc nie chciałem go oddać z tego co pamiętam. W ogóle pamiętacie kurwa te? Ktoś z was miał e, pudełkowe wersje dodatków do tego, do Wiedźmina i, i Serca z Kamienia i Krew i Wino, tak? Zajebiste one były, one kosztowały chyba sześćdziesiąt złotych w pudełku, a oprócz płyty miały jeszcze fajny, normalnie pudełkowy, kartonowy obwalutę i jeszcze tą jebaną talię do gwinta, nie? Ja mam ciągle te dwie talie do gwinta z tych dodatków u siebie na chacie, u rodziców. Nieodpakowane, jeszcze w folii, kurwa. <laughs> Nigdy ich nie otworzyłem, stwierdziłem, one kiedyś mo- mogą być coś warte. Więc poczekam sobie jeszcze z dwadzieścia lat i wtedy je sprzedam. Ile? Odezwij się do mnie za dwadzieścia lat, Savio. <laughs> Za dwadzieścia lat pogadamy. Nie, tak mi się przypomniało, jak gadała o tym tym. One ogólnie nawet obecnie są drogie. Co ty gadasz? Co ty gadasz? Zobaczymy. Mogę zobaczyć później na Allegro, czy jakieś wiszą.
such as a saddle that makes your horse super fast, or magic items that give you an infinite amount of alcohol and food. Or you can choose to just be paid in cash, if that's what a man's soul is worth to you. Number seven, A Knightly Affair, Kingdom Come Deliverance. Kingdom Come Deliverance is an R P G set in medieval Bohemia, in which you play as the son of a blacksmith turned knight named Henry. The rules of ye olde chivalry would dictate that you tend to do virtuous things, being that you're a knight and everything, but if you want, you can choose to do other things that aren't so virtuous, including having a night of passion with the wife of the guy who saved your life.
I, I don't know, up to you. Lord Divish is an old noble who helps Henry after he's been fatally injured by a raiding party. The man treats you with care and hospitality, but then so does his much younger wife, Lady Stephanie. After you help Lady Stephanie with various tasks, the woman will visit Henry one night and flirtatiously give him a shirt to put on in front of her. Accepting her gift leads
Brzmi jak jakiś ten, brzmi jak jakiś początek słabego pornola, nie? U, uratowała go, a później przyjdzie wieczorem i każe mu się przy nim przebrać, nie? Ludologiczne gierki. Ja akurat nie, szanuję to, co robi Kingdom Come, bo wiem, że ta gra jest dobra po prostu, ale ja mówię, ja, ja, ja w moich grach średniowiecznych lubię ten element fantasy, nie? Lubię, lubię ten element fantasy. Tylko naciągane te pojedyncze wątki bycia złym przy jednym wyborze. Prawda, no. Prawda. O ile Dark Urge na przykład w Baldur's Gate jest świetnym przy, przykładem, bo tam praktycznie przez całą grę się, mam wrażenie, ciągnie ten, ten motyw tego, że masz ochotę zabijać przy wielu nawet rozmowach głupich, niekoniecznie musi ciebie Fel przyjść i powiedzieć ci, kogo masz zabić, tylko przy rozmowach bardzo często masz do wyboru tą bardziej brutalną opcję, nie? Jak grasz Mroczną Żądzą. Ale wreszcie tych jak na razie przykładów, no takie pojedyncze jakieś epizody w tych grach raczej, aniżeli... Nie wiem, Trevor też akurat jest chyba takim dobrym przykładem złej postaci, tak mi się wydaje. Ale no, no, trochę naciągane, trochę naciągane, prawda.
to a steamy affair that rewards you with a scene of their night of passion and then additional romantic cutscenes and dialogue lines later down the road. On the other hand, if you reject her advances, you don't really get anything other than, I don't know, not being a homewrecker, but that's not really an in-game reward, so you do you. Number six, let friends die, go on vacation. Far Cry six. The
Ostatni Far Cry, w jakiego grałem, to był Far Cry chyba dwa albo trzy, więc nawet nie wiedziałem, że aż sześć części kurwa wyszło.
main protagonist of Far Cry six, Dani, is a person who's torn between helping their friends and countrymen liberate themselves from Anton Castillo's dictatorial regime and trying to find a better and more peaceful life somewhere far away from Yara. This point is brought up multiple times in the game, and while everyone around you, particularly of course the revolutionaries, will say that that second path kinda makes you a coward, noping out while everyone else is trying to fight the good fight, that doesn't mean it's not a path you can follow if you want to. In fact, the game will even reward you with a secret special ending if you decide to become a friend abandoning deserter. If the fight for Yara feels a little too taxing for you and you don't mind leaving all your friends to die, you can technically flee the country by driving any vehicle outside the game's map. This will trigger a cutscene in which Dani moves to the United States and is seen enjoying a pleasant day on the beach as a nearby radio broadcasts news about the catastrophic failure of their friend's revolution and their consequent deaths.
Serio? Śmieszne.
Does this make you a dick for not staying with your friends till the very end?
Czy na tym podle- polegają ten? Na, na, na tym polegają speedruny w tej grze? Żeby jak najszybciej znaleźć łódkę i spierdolić poza mapę, czy nie?
<laughs> Teraz to mnie zastanawia.
Yeah, okay, maybe, but does a sunny beach feel worth it?
Albo glitcha, który cię wyjebie poza mapę?
Absolutely. Number five, Pisha's Quarry, Vampire the Masquerade Bloodlines. In Vampire the Masquerade Bloodlines, you play as a cursed creature of the night, trying to uphold the rules that allow the Vampire Society to remain a secret to mortals. Now, you're obviously not a good guy to begin with, but if you need any reminding that a successful, good vampire is a bad vampire, there are plenty of rewards for acting like a self-absorbed sadist.
Właśnie chciałem powiedzieć.
There
Jeśli gra domyślnie jest taka, że stawia cię w pozycji tego złego teoretycznie, to czy można powiedzieć, że tutaj nagradza cię jakoś mocno za bycie tym złym charakterem? I jest twój cel od początku do końca chyba, nie? Chyba nikt nie gra w grę o byciu wampirem po to, żeby nie być wampirem albo jakoś, nie wiem.
There are plenty of examples of when being a jerk proves more beneficial in the game, but the best one is the mission with a flesh-devouring Naga Raja named Pisha. Pisha is a vampire archaeologist who offers your character a powerful artifact in exchange for bringing her the man who accidentally spotted her eating one of her previous victims. It's obvious the man who accidentally spotted her eating one of her previous victims will be eaten next, but if you don't really care about that, Pisha will reward your callousness with a really handy blood-storing chalice and offer to give you even more artifacts if you continue working with her in the future. Meanwhile, if you let her victim live, you not only won't receive these artifacts in the future, Pisha will just ignore you, and you risk outing the masquerade and pissing all the vampires off. So, you know, nice vampires finish last. Number four, A Mean Warden, Dragon Age Origins. The setting of Dragon Age Origins is a dark and gritty world that's plagued by a devastating catastrophe, so it only makes sense that sometimes your character's gonna have to make morally questionable choices. Or most times you'll seriously consider acting like a complete jerk so you can get the best possible rewards for your efforts. The game features a lot of moments where acting like a villain or
Właśnie, jak są gry er pe gie owe, na przykład w Wiedźminie, jak grałem w Wiedźmina, yy, gdzie masz do wyboru tak bezpośrednio praktycznie powiedziane, że albo będziesz chujem bardziej lub mniej, ale dostaniesz hajsu więcej, albo będziesz sprawiedliwy i nie dostaniesz, nie dostaniesz żadnego hajsu dodatkowego. Co robicie wtedy? To mnie zastanawia. Ja zazwyczaj, jeśli gra jakoś nie ten, nie narzuca mi tego, że pieniądze są bardzo ważne w tej grze, to mówię, że nie, spokojnie, pomogę ci bez brania od ciebie pieniędzy. Taka jest moja misja. Tak jak akurat Geralt powinien brać hajs za zabijanie potworów, bo z tego się kurwa utrzymuje, nie? Więc zazwyczaj, zazwyczaj w, w Wiedźminie, jeśli widziałem, że ktoś jest bogaty albo miał, wyglądał na takiego, który może mieć hajs, to wtedy od niego brałem hajs, nie? Mówiłem, że chcę więcej i tak dalej. Ale jeśli na przykład pomagałem jakiemuś wieśniakowi na samym początku z tą... Co tam było? Wiwerna na początku? Czy co to było? Nie pamiętam. Jakieś latające gówno. To wtedy powiedziałem, że nie chcę od wieśniaków tego hajsu. Te, temu jednemu. Gryf, gryf, to był gryf. Ten, ten na początku, nie? Co tam miał tą swoją Jak to się nazywa? Przyczepkę z itemami do sprzedaży, bo był chyba kupcem czy kichuj, coś takiego, nie? To od niego hajsu nie wziąłem. Dopiero jak później się dowiedziałem, że od tego jakiegoś ważnego kolesia mogę dostać hajs, to od niego już chciałem hajsu i to dużo hajsu, nie? W Wiedźminie hajs rośnie na drzewach, więc tak to wyjebane. No nie pamiętam nawet, ja, ja Wiedźmina grałem tylko na premierę. Raz. Znaczy próbowałem jeszcze drugi i trzeci raz przejść, ale przechodziłem ten biały, biały sad to się nazywało? Ten pierwszy zone, ten tutorialowy bym go nazwał. Nie, nie ten, nie, nie samo Kaer Morhen, tylko ten biały sad przechodziłem i miałem takie: okej, już mi się kurwa jednak nie chce grać dalej. A chyba ze dwa albo trzy podejścia miałem, żeby spróbować jeszcze raz przejść. Zależy od osoby, jeśli to jakiś wieśniak albo osoba faktycznie potrzebująca, to za darmo, a jeśli osoba, która jakoś wyżej, to biorę więcej. Na przykład jak ten, w Baldurze na przykład pomagałem diabelstwom w Szmaragdowym Sadzie, tak to się nazywa? Szmaragdowy Sad chyba, tak? W tym, w tym pierwszym mieście, tak jakby w pierwszym akcie. No to od diabelstw nie chciałem hajsu, bo wiedziałem, że diabelstwa to są w chujowej sytuacji na przykład, a grałem dobrą postać z, i, i raz jak przechodziłem, jak drugi raz przechodziłem ten pierwszy akt, więc nie chciałem od nich hajsu. Jakbym grał złą postać, to bym ich zajebał po prostu, więc i tak bym od nich hajsu nie dostał, nie? Tyle, co bym z trupów zebrał po prostu. Mi się zaczyna dobrze grać dopiero po wątku Barona, bo tam jeszcze po drodze masz super sytuację z Keirą i T P, więc jak już idę do Novigradu, to jest super. Ja mówię, ja, ja po Białym Sadzie miałem już takie, okej, nie chce mi się. Za dużo jest do roboty w tej grze. <laughs> Ja mam do Wiedźmina Trójki, tak mi się wydaje, takie podejście jak wiele osób do Eldena, że w pewnym momencie przypominasz sobie, jak wielka jest ta gra, jak dużo musisz zrobić i mi się odechciewa. A akurat w Eldenie tego nie mam, bo Eldena uwielbiam, a Wiedźmin trzy to była dla mnie taka jednorazówka jednak najwyraźniej. Też mi się nie chce znowu całej gry przechodzić, żeby dwa wy wybory zrobić i zobaczyć trzeci dialog. Znaczy, dialog i wybór to jedno, nie? Ja po prostu moje pierwsze przejście grałem pod jakiś build, jeśli można to buildem nazwać, pod y, chyba lekkie ataki, którego nie mieszałem ani z miksturami, ani znakami. Po prostu ciachałem kurwa mieczem lekkimi atakami i chciałem zobaczyć po prostu inne, inne wybory, jeśli chodzi o budowanie postaci. Ale no nie, to, to za, za mało miałem chęć, żeby to zrobić, żeby znowu przechodzić grę. <laughs> Nie chciało mi się. Elden, Elden ma świetne replayability. Świetne. W ogóle wszystkie gry FromSoftu mają święte, święte, święte też replayability. Dobra, dalej, bo trochę ten zboczyliśmy z tematu, nie? <laughs> Build pod znaki albo miecz. Ja właśnie pod miecze robiłem.
Bully grants you more gold or an item, but two missions in particular can actually give you unique one-of-a-kind rewards if you resolve them in the most evil way possible. The quest for the Sacred Ashes of Andraste will unlock a powerful Reaver class for your warrior characters if you defile the ashes with blood and anger all your faithful companions. While the quest where you try to rescue city elves from slavers offers a permanent increase to your constitution stat if you let the slavers sacrifice the elves in a blood ritual. There is no other way to get those rewards, so if you're only caring about power scaling your character, then Get ready to break some hearts and sacrifice some lives, I guess. Number three, becoming a slaver, Fallout three.
Min-maxerzy go nienawidzą.
There are plenty of awful and heinous things you can do in Fallout three, but if you're looking to turn your terrible behavior into a profession and get some unique rewards for making the wasteland a worse place, look no further than Paradise Falls. Paradise
Akurat Fallout trzy i ogólnie te stare Fallouty są świetnym, świetnym przykładem gier, gdzie można rzeczywiście być, być złym, nie? Gdzie jest duży wybór. Fallout trzy, New Vegas, dwójka, jedynka. To mi się podoba w nich. Jestem gigafanem Wiedźmina trzy. I Wiedźmina i z trzy razy go przeszedłem.
Falls is a collective of slavers that you can align yourself with if you're looking to get a few extra caps by, well, enslaving the N P Cs that you find around the game world. Now, as you can probably tell, extorting the people of the capital wasteland can be highly lucrative, but the real reward of becoming a slaver is given to you by committing the most heartless and cruel thing of all, which is enslaving an innocent child. The hidden quest Kid Kidnapper requires you to abduct a sweet and naive six-year-old and sell her into slavery. Doing so awards you the Boogeyman's hood that you can't obtain anywhere else in the game. The hood has pretty decent damage resistance and you can wear it with power armor, but let's be honest, it's really just shorthand for telling the rest of the wasteland what a selfish bastard you are. Number two, the Daedric Quests, The Elder Scrolls five Skyrim. Daedric Princes, a staple of the Elder Scrolls series and the providers of some of the most
Te questy dedryczne w końcu jest gra, w którą grałem i mogę coś powiedzieć. Te questy dedryczne w Skyrimie były świetne jak dla mnie. Ja za każdym razem jak grałem w Skyrima, przechodziłem go jakieś pięć razy. Oczywiście nie od A do Z, bo kurwa tą grę przejść od A do Z to jest, mam wrażenie, setki godzin. Zawsze robiłem te questy dla, dla, dla ten, dla dedrycznych władców. Dla tych głosów, kurwa, to było świetne po prostu. Mimo że lubiłem grać dobrymi postaciami. Te questy dedryczne były fajne, klimatyczne.
twisted quest lines in all the games. The Daedric Princes in Skyrim are no exception. In fact, if you want to get each one of the sixteen incredibly powerful artifacts, you're gonna have to act like the biggest dick in all of Tamriel. Most Daedric quests provide you with a moral choice in their pivotal moments, and since the princes aren't known for being very nice, they award their coveted artifacts only to those willing to screw other people over for their own benefit. Vaermina asks you to kill a friendly priest to get her stuff, Namira awards you her ring for eating one, and both Mephala and Boethiah demand that you sacrifice your own followers to get their respective boons. If you want to grow in power and get the achievement for obtaining every single Daedric relic, then the only way to do so is just shred any humanity you might have and become the menace of Skyrim. Number one, Sacrificing Teresa, Fable.
W ogóle Fable jest fajnym, fajnym tym przykładem tego, nie? Bo w, z jakiego roku jest pierwszy Fable? Ktoś mi przypomni? To jest tak stara gra. Może nie jakoś bardzo stara, bo już jest w trzy D, więc nie można jej porównać chociażby do Fallouta na przykład. Ale od samego początku masz tą świadomość, że budujesz postać w jakąś stronę, że jesteś albo zły, albo dobry, nie? I pamiętam, że ja w życiu chyba dwa razy Fable'a przeszedłem. Raz specjalnie właśnie grałem pod tą dobrą postać i raz pod tą złą, żeby zobaczyć te różki na moim dwa tysiące pięć, dziewiętnaście lat. Żeby zobaczyć, że mam rogi, kurwa, na mojej postaci i tak dalej. Aż bym przeszedł sobie jeszcze raz Fable'a. Jestem ciekaw, jak się zestarzał teraz po tych, po tych dziewiętnastu latach. Czy dalej bym czuł fun z grania w tą grę. To była gra Petera Molyneux, nie? Czy się mylę? Peter Molyneux to jest w ogóle kurwa jebany wizjoner. Szkoda, że ten, szkoda, że tak mało produktów od niego wychodzi. Mechanika dobra i zła była zajebista. Fable była, była. Po pożarciu, po tym pożarciu zabiłem wszystkich członków tej grupy, bo było <laughs> za dużo. Jezus Maria.
Fable is an R P G that's mostly comprised of making moral choices that shape your character throughout their life.
Fable Anniversary jest.
Both good and evil choices come with their own unique rewards, but if you want to get your hands on the most powerful sword in the game, then yeah, we're all the way at number one. You know what's happening right now. You're gonna have to be a bad guy. The Sword of Eons, the legendary blade belonging to the mighty heroes that the main character is descended from, is awarded only to the players who of Olgierd. The player can decide whether to fight O'Dimm or give his victim life.
Kurwa, zły przycisk kliknąłem. Chciałem pauzę kliknąć.
Both good and evil choices come with
Eee, czy to jest ta wersja Anniversary, czy tak wygląda stara wersja? Bo to wygląda za ładnie jak na grę z dwa tysiące piątego. Czy mi się wydaje, kurwa?
heartless enough to kill their own sister.
A może?
Yes, the only way to claim the legacy of the hero's own family is to destroy another part of that family by brutally murdering your blind and loving sibling.
Nie wiem. To Anniversary, okej.
If you refuse to
Właśnie chciałem powiedzieć, że jakby ta gra wyszła w dwa tysiące piątym, to co tu widzę na, na tym filmiku, to kurde, te cienie i tak dalej. Wiadomo, że to nie jest jakieś top of the top, nie? E, ale to wygląda za ładnie na dwa tysiące piąty rok.
is awarded only to the players who are heartless enough to kill their own sister. Yes, the only way to claim the legacy of the hero's own family is to destroy another part of that family by brutally murdering your blind and loving sibling. If you refuse to sacrifice it for the cool sword, then your character will banish it, sending it away from this plane forever. I mean, it could be argued from a pragmatic standpoint that the legendary sword could do a lot more for you gameplay-wise than some useless older sister, and if you're cruel enough to agree with that standpoint, getting the reward should be a walk in the park for you.
Kolejna, kolejny filmik się włączył. Okej.
Playing
Ciekawe, ciekawe. W sensie ja myślałem, że będzie więcej gier, które ja grałem rzeczywiście, a tak naprawdę mam wrażenie, że może z cztery albo w pięć gier z tej listy grałem. Poczekaj, policzmy. No jest Baldurek, tak? G T A grałem, jeden. To by na palcach liczyć, bo zapomnę, ile liczę. Baldur, Witcher, Kingdom Come nie grałem, Far Cry'a nie grałem, w Vampire the Masquerade Bloodlines nie grałem, Dragon Age'a nie grałem, Fallouta trzy grałem, ale tak dawno temu, że nie pamiętam. To było w gimnazjum, jak ja byłem w gimnazjum, Fallout trzy wyszedł, nie? I w Fable z pięć, w połowę gier tylko z tych wszystkich gier grałem. Miałem nadzieję, że będzie więcej gier, które ja kojarzę, że, że można być w nich chujem rzeczywiście. I dowiem się czegoś naprawdę do, ciekawego. Szczególnie o tych starszych grach miałem nadzieję, no bo jak w Baldurze się dowiedziałem, że Dark Urge ma, gdzie to było? Tą swoją dziwną formę. O kurwa. Jak to dobrze wygląda!
Into the avatar of your unholy
Jak to dobrze wygląda, że żartuję, że żałuję, że ten, że, że aż nie poszedłem w bycie złym w Baldurze, ale kiedyś może przejdę. Z Baldurem jest ten problem, że jak chcę, chciałbym tą grę rzeczywiście od A do Z przejść, mówiłem to ostatnio, za, w inny sposób, poznając, znaczy robiąc powiedzmy właśnie złe playthrough całkowicie, to chciałbym posłuchać tych postaci, z którymi gadam, dla których jestem chujem, jak one mi odpowiadają i tak dalej, nie? A słuchając wszystkich dialogów i wszystkich cutscenek, oglądając wszystkie cutscenki, no jednak trochę czasu kurwa na to potrzebne jest, nie? Trochę czasu na to jest potrzebne. Jak się nazywał ten gość, to był film wcześniej i wczoraj? The Actman, tak, tak, tak jak Navarro napisał. The Actman. I w żadnej nie byłeś jerkiem. Prawie, ża prawie żadnej. W Fable'u byłem na pewno jerkiem, bo dwa razy tę grę przeszedłem. W Falloutie, kurwa, nawet nie pamiętam, szczerze mówiąc. Pewnie grałem po prostu tak, jak mi się wydawało, bo to było, no, jakieś czasy mojego gimnazjum.